Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada pod ciężarem krzyża po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Z 53 rozdziału Księgi proroka Izajasza. On wyrósł przed nami jak młode drzewo i jakby korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby na niego popatrzeć, ani wyglądu, by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on obarczył się naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce, każdy z nas się obrócił ku własnej drodze, a Pan zwalił na niego winy nas wszystkich. Jezus leży bez wdzięku i blasku. Nasze oczy nie chcą nawet na niego spojrzeć. Wzgardzony, odepchnięty, uznany za nic. Leży przygnieciony, ale czym? On się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści, a myśmy go uznali za skazańca. Nie wierz diabłu i światu, że Bóg kiedykolwiek cię opuścił. Nie grzesz nigdy oskarżeniem Boga i żalem do Niego, że Go nie obchodzi twoje cierpienie i trud. Nie wierz w to kłamstwo diabła i oskarżyciela. To kłamstwo. On został przebity za nasze grzechy, za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas. On leży pod moimi i twoimi ciężarami. On leży za każdym razem, kiedy ty leżysz, pod ciężarem choroby, grzechu, trudności. On tam jest. On jest z tobą. Nie pozwól, by twe serce wtedy nim gardziło. Zobacz tą niepojętą miłość Boga. Jest z tobą w tym, co najgorsze. O tyle, o ile go nie odrzucisz. Tylko Bóg jest z tobą w każdym upadku i tylko On może cię podnieść.
Panie Jezu, wyzwól mnie z kłamstw na Twój temat. Błagam Cię, spraw, by od tej drogi krzyżowej Biblia była czymś nieodłącznym dla mojej modlitwy. Niech każdego dnia karmię się prawdą o Tobie, prawdą o tym, że nigdy mnie nie opuszczasz, prawdą o tym, że jesteś Bogiem, który nieustannie chce mnie podnosić, szczególnie z grzechu. Zabierz obojętność i żal. Ucałuj ziemię lub dotknij jej czołem, albo ucałuj dłoń i dotknij nią ziemi. Na uczczenie Pana, który leżał pod ciężarem krzyża.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.